Kropla po kropli mojego istnienia drąży ciało zbolałe, wypłukując duszę. Słońce z tronu już spada, dzień się w noc zamienia, wokół mrok jest i cisza, i nic już nie muszę. Ciemność nocy mnie zżera, trawi i wydala, której brzytwy się złapać, żeby nie utonąć. Księżyc w górę się wspina, udając rogala. Milion gwiazd na niebie teraz będzie płonąć. Wiatr raz delikatny stał się bardziej śmiały. Dnie chmury przesuwa, dziwne smugi wszędzie. Wszystkie ptaki już nieme, świergot zapomniały. Drzewa bez wstydu nagie kołyszą się wszędzie. Dziwna noc opętańcza duchy złe wprowadza. Wszystko wokół ma nastrój ze złego zaklęcia. Klimat nocy ponurej jakieś zmiany zdradza. Byle dotrwać do rana, wpaść w świtu objęcia. Rankiem zamienię troski na radości nowe. Światło wypełni wszystko, zapomnę o nocy. Schowam bardzo głęboko swe zęby jadowe i zaczerpnę garściami pozytywnych mocy.